Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim vlogu. Robię obiad, karkówkę, ale to nie jest temat dzisiejszego vloga. Ale przy okazji, jak robię obiad, coś Wam opowiem. Byłem na spotkaniu o pracę, tak zwanym castingu, w pewnej słynnej firmie, która robi ciastka. Nie będę wymieniał jakiej, ale na pewno się domyślicie. Wysyłając tam CV, tam czekałem parę dni, odezwali się, poszedłem. Ta firma jest niedaleko mnie, więc mówię spoko. Poszedłem tam i było parę osób. Parę osób takiej narodowości z Indii. Nie, tak wyglądali. No i menadżer wyszedł na rozmowę. Oczywiście też koleś wyglądający na Hindusa. Bo tam większość takich ludzi pracuje, nie? Tej narodowości. No i daje mi testy. Daje mi testy, wiedziałem, że jakieś tam z angielskiego, tam z rozmowy. Porozmawiał ze mną i powiedział, że mój język jest wystarczający, żeby tu pracować, nie ma problemu z angielskim. Też nie mam super tego angielskiego, ale komunikatywny jest. Dogaduję się, radzę sobie. No i po wypełnieniu takiego kwestionariusza, czy tam imię i nazwisko, gdzie mieszkam, takie pierdoły. Chociaż nie wiem, po co im to, jak już w CV to mieli. Ale dobra. Wypełniłem to i ten pan kazał nam wszystkich iść, dokładnie było chyba 7 osób, do następnego pomieszczenia. I tam, kurczę, salka jak w szkole. To mnie rozbawiło na maksa, nie? No i testy. Testy z matematyki. <coughs> Przepraszam. Testy z matematyki wyglądały tak. Było zadanie, tam 2, nawias, 3 plus 2, nawias równa się. Mówię, kurde, to mnie zaskoczyli. Oczywiście rozwiązałem to, ale ci panowie za mną, szok, nie wiedzieli. Nie wiedzieli. Nie wiedzieli, co jest grane. No takie proste, proste działania, no liczenie, no kurczę. Matematyka, szkoła podstawowa, nie? No i czułem się jak w szkole, bo tam jeden z nich rozwiązał i rzucał im i oni spisywali, wiecie? I dziwię się, że oni mają większe szanse o pracę niż ja, nie? Bo wiadomo, bo tam Hindusi pracują, no to wiadomo, że Hindus nie przyjmie Polaka, tylko przyjmie swojego ziomka, nie? Nie, że tam jestem rasistą, bo nie jestem, nie? Tylko mówię, jak jest. No i wykonałem te działanie, tam oddałem mu kartkę, spoko, tam zapisał i na tym się skończyło. Powiedział, że się odezwie. Tam zadzwonią, nie? Wiecie, jak to jest zawsze. Zadzwonimy, nie? A najczęściej nie dzwonią.
Moment, to wyrzucę te obierki. Chociaż nie, bo jeszcze marchewkę będę obierał, to... Dobra, ziemniaczki odstawimy sobie. Wiecie, taki vlog luzacki, robię obiad i taki daily vlog z wami się podzielę moimi doświadczeniami w szukaniu pracy, nie? Marcheweczka teraz. No i poszedłem sobie do domu i dostałem maila, też słynny market, że mam przyjść też na rozmowę, nie? W ten sam dzień wszystko się działo, nie? Dobra, idę na rozmowę, wychodzi pan. Bardzo miły. No i wypytuje mnie o takie rzeczy, jakbym co najmniej miał tam obsługiwać rakiety NASA, startować w kosmos, nie? No, gdzie pracowałem, jakie moje doświadczenia, co się stało, że straciłem pracę, co robiłem, gdzie pracowałem i 300 razy mi się te same pytania pytał, nie? A na końcu wypełniłem taki papier, że zgadzam się na, wiecie, żeby używali moich danych w swoim zakładzie pracy, nie? No i pogadałem z nim, ale naprawdę takie pytania, jakbym miał tam nie wiadomo co robić, fruwać, startować rakietami jakimiś, nie? No takie moje spostrzeżenie, jakbym nie wiadomo co miał robić, a miałem tylko wykładać, być wykładowcą, czyli wykładać towar na półki, wiecie, szukam jakiejkolwiek pracy, nie? I proszę, nie piszcie w komentarzach, że stracił pracę, bo nagrywa na YouTube. Co, do magazynu nie chcesz iść, nie chce się pracować, na budowę. No ja nie chcę iść na budowę, nie chcę iść do magazynu. Ci, co piszą, niech sobie idą do tego magazynu pracować, nie? Ja tam na razie mam oferty. Oczywiście żyję sobie na chillaucie, jestem tutaj prawie 9 lat, więc mam oszczędności, mogę sobie pozwolić, mogę nawet siedzieć w domu sobie pół roku i szukać tej pracy. Lockdown jest, wiecie, że jest taki straszny lockdown w UK, jak na ostatnim filmiku widzieliście, wszystko było pozamykane. Prawie wszystko, no. No jak tutaj znaleźć pracę, nie? Ale szukam, nie poddaję się. Myślę, że będzie wszystko ok. Byłem na razie na 3 rozmowach. Trzecia rozmowa to też słynny market, też wyglądało podobnie, nie będę się powtarzał. Ale gościu był bardziej taki kumaty i po prostu pytał się o takie prawdziwe rzeczy, co potrafię, gdzie pracowałem, co robiłem, nie jakieś tam pierdoły, jak sprzedam marchewkę, nie, na przykład. Oczywiście żartuję, jak przekonam klienta, żeby coś kupił, a ja mówię do gościa, przecież ja tu przyszedłem towar wykładać na półki, nie sprzedawać, nie? Ale wiecie, tak to jest, nie?
Dobra, bierzemy deskę i kroimy mięso. Więc tak to wygląda w UK. Jest bardzo ciężko o pracę. Miałem pecha, że straciłem tą pracę właśnie teraz, ale myślę, może jakiś nóż, że cierpliwie, ale znajdę tą pracę. Że będzie wszystko, wszystko ok. Mięso wcześniej myłem, jakbyście w komentarzach co niektórzy mistrzowie kuchni płakali, to mięso było myte wcześniej. Ogólnie robię karkówkę w woreczku. Takie coś tam robię. Zwykły obiad, nic specjalnego, nie będę wam tłumaczył, jak to się robi, nie? Mam też paru ziomków, którzy też szukają pracy. Oczywiście mam prace dorywcze takie. Ostatnio gościu, mój kolega, potrzebował pomocy, malował pokój, się zajmuje budowlanką. Poszedłem, pomogłem mu bez problemu. Czy tam jakiś gruz wynieść, coś. Ja się żadnej pracy nie boję, ale jeżeli na kontrakt bym chciał iść, to w piekarni lub w sklepie jakimś, nie? Żeby nie mieć zbyt dużo styczności z klientem, bo to jest bardzo męczące. Wiecie, jak to jest, jak się straci pracę, człowiek nie może spać, się denerwuje, ale już mi to przeszło, bo po prostu nie spodziewałem się, że straciłem tą pracę. Bardzo dużo osób straciło pracę, likwidację stanowisk pracy, piekarnie robią 70% mniej pieczywa, czyli nie potrzebują pracowników, rozwiązują z tobą umowę i adios. Nie ma jakichś... Po prostu ja w tej firmie, co pracowałem, to człowiek traktowany jest jak numer. Był traktowany jak numer, więc nie jako osoba. Po prostu ta firma została kupiona przez jedną z najbogatszych firm na świecie, nie będę mówił jakich, i zaczęli ludzi traktować jak takie numerki, nie? Wcześniej było fajnie, było spoko, przyjacielska atmosfera była, później zatrudniali robotów, nie menadżerów, tylko robotów, tak mogę ich nazwać. I ludzie nie wytrzymywali, nawet sami się zwalniali, nie? A później albo szukali na ciebie haka, tu źle, coś tam źle, no i zwalniają ludzi, nie? Najlepiej, żeby ci nic nie zapłacili. To jest właśnie ich motto, żeby po prostu znaleźć coś z siebie, nic ci nie zapłacić. Tak to wygląda właśnie. Czekajcie, mam kamerę brudną, przetrę. O, dobrze. Więc nie ma co się denerwować. Ci, którzy stracili pracę, nie przejmujcie się, na pewno sobie coś znajdziecie. Jeżeli potrzebujecie zasiłek, idźcie do tego Job Center, na pewno coś dostaniecie. Tylko po prostu ja na razie nie jestem zainteresowany. Może jakbym nie miał pieniędzy i był na takiej przepaści, to pewnie żebym poszedł, ale nie narzekam, mam oszczędności.
Więc mogę tej pracy szukać. Też dzisiaj odezwała się do mnie firma, piekarnia fajna na Notting Hill. I kurczę, wysłałem, poprosili mnie o CV. Wysłałem im CV, bo wcześniej aplikowałem bez CV a mam aplikację w telefonie ogłoszenia pracy i tam aplikowałem. Się odezwali mailowo. No i czekam teraz, może się uda. Trzeba być pozytywnie nastawionym i nie załamywać się, nie wpadać w jakieś depresje. Wiem, że niektórzy to przeżywają. Nie mówię, że ja jestem obojętny, bo też to na mnie zrobiło wrażenie taka utrata pracy. Przez 8 lat, prawie no 8,5 roku cały czas pracowałem. Bardzo dobrze wykonywałem swoje obowiązki. Myślę, że byłem dobrym pracownikiem i takie traktowanie ludzi, że zwalniają cię na razie, cześć, bo po prostu stwierdzają, że jesteś im niepotrzebny. A wstawałem tyle lat na czwartą rano, na trzecią, ale jak już powiedziałem, jesteśmy numerami. Oni nie patrzą na twoją osobę, co ty robiłeś, po prostu nawet cię nie, osoby, które zwalniają, nawet nie znają tych osób, które zwalniają, nie? Po prostu rozkaz dostali, zwalniają tak zwane roboty. Tak ich nazywam, nie? Ale cóż, trzeba żyć dalej i robić karkówkę na obiad. Mieszamy przyprawy. Ja oczywiście sobie solę jeszcze, bo to... Gdzie jest sól? Gdzie jest sól? Gdzie jest sól? Kuźwa. Ślepy jestem? Idę po sól. Nie wiem, gdzie jest ta sól. Leży i się śmieje pewnie. Tu nie ma, tam nie ma. Dobra. Zrobimy inaczej, bo miałem solniczkę. Widzieliście, jak sól jest pakowana w Anglii? W takie... Pamiętam, pierwszy raz przyjechałem i szukałem soli, pierwszy raz przyjechałem. No, początki moje w Anglii, szukałem soli w paczce. I wiecie, angielski nie znałem, no sól, wiadomo, że sól, ale nie spodziewałem się, że sól będzie w takich tubkach, nie? Troszkę soli. I pieprzu by się przydało, nie? Kuźwa, gdzie ja mam to wszystko? Te przyprawy. Moja żonka chowa przede mną.
I oczywiście chciałbym Wam podziękować za bardzo miłe komentarze. Fajne komentarze. Wiesz, pocieszacie mnie w tych komentarzach. To jest bardzo miłe, fajnie, cieszę się, że przestaliście cisnąć. A może przestaliście cisnąć, bo nie ma Radka na moim kanale. Też tak może być. A czemu go nie ma, co się stało, to już wiecie. Zapraszam na JTO, na live. Tam sobie możecie zobaczyć, tam Radek powiedział. Ja też jeszcze chyba live'a zrobię i powiem Wam co i jak. Żebyście wiedzieli, bo macie prawo wiedzieć, jesteście moimi widzami, więc nie mam tajemnic. Ciacham marchewkę, czyli kroję. Nie wiem, to 3 marchewki starczą. Karkówka z marchewką i ziemniakami. Tak jest napisane na tej paczuszce. Że już wiecie, jak to jest w Anglii. Poczytajcie wiadomości, jest lockdown. Straszny lockdown, więc moi mili, przestańcie pisać głupoty w komentarzach. No i tyle. Tą informacją chciałem się z wami podzielić. Jak to wygląda? No cóż, nie będę wam pokazywał, jak wrzucam do woreczka, bo to jest potrawa, wiecie jaka. Każdy może sobie ją zrobić. Jak będę robił pizzę, może jakiś chleb, jakieś ciasto, coś, to wam nagram. A teraz serdecznie wam dziękuję, że byliście, że oglądacie. Łapki w górę, subskrybujcie, dzwoneczek. No i oglądajcie, czekajcie na następne odcinki. Trzymajcie się, na razie, cześć.